Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Stachu i zapraszam Was na 23 odcinek z Deluxe Ski Jump 2. Powoli zbliżamy się do końca Pucharu Świata, jesteśmy po 22 konkursach, no i sytuacja w klasyfikacji generalnej wygląda tak. Wciąż jest na prowadzeniu Piotr Żyła, goni go Maciej Kot. Maciek ma do Piotra Żyły 34 punkty straty, więc jest jeszcze jakaś szansa, żeby Maciek znalazł się na pozycji <coughs> bardzo przepraszam, pozycji lidera. Na miejscu siódmym Kamil Stoch, na miejscu 10. Aleksander Zniszczoł, a na miejscu 14. Dawid Kubacki. Dzisiejsza rywalizacja odbędzie się na skoczni K205 w Chinach. Rozpoczyna Stefan Leyhe. Patrzymy na warunki. No, 2 metry na sekundę, ponad 2 metry na sekundę z taką prędkością. Taką prędkość ma wiatr. No, Stefan Leyhe zaczyna niestety źle, 149 metrów, ale skutkiem tego było właśnie to, że Niemiec za wcześnie wybił się z progu. Tutaj trzeba mieć bardzo dobre wyjście z progu. Teraz Timi Zajc. No, tu już to wyglądało trochę lepiej, no ale też trochę zbyt wcześnie. 163 metry. Teraz Dawid Kubacki. No to może Dawid spróbuje. Idealnie trafił na progu. I skacze 200,5 metra, a więc mamy pierwszy skok powyżej 200 metrów. Teraz Artti Aigro. No i też bardzo ładnie, 202,5 metra. Oczywiście Estończyk obejmuje prowadzenie. A teraz Stefan Kraft. No, też sobie nie poradził. 150 metrów i miejsce czwarte. Teraz Andreas Wellinger. No, mamy odległość 193 metry i reprezentant Niemiec jest w tej chwili trzeci. Teraz Aleksander Zniszczoł.
No, niedobrze. 174,5 metra. Czwarte miejsce Olka. Teraz Ryoyu Kobayashi patrzy na wiatr. 3 metry na sekundę. Więc skoczkowie mogą się załapać na takie warunki. Ryoyu skacze 199,5 metra i pozycja trzecia. Teraz Halvor Egner Granerud. Zobaczymy na próbę reprezentanta Norwegii. Odległość 193,5 metra i lokata która czwarta. O 1/10 punktu wyprzedził Andreasa Wellingera. Teraz Kamil Stoch. No zobaczymy, może Kamil tutaj coś ugra, ale niestety. 153 metry i dopiero ósme miejsce Kamila. Teraz zobaczmy na próbę Simona Ammanna. No też. Ale to jest właśnie też efekt tego ułożenia na nartach. Tak mi się zdaje. Simon Ammann 151,5 metra i miejsce dziewiąte. Teraz Karl Geiger. Już to wygląda w miarę ok. I jest dobra odległość. 205 metrów, noty nieco niskie i reprezentant Niemiec mimo ustanowionego rekordu skoczni przegrywa z Artim Aigro o 3 punkty, ale do Dawida Kubackiego do drugiego miejsca traci tylko 1/10 punktu. A teraz Jan Hörl. No, Austriak skacze 188 metrów i zajmuje lokatę siódmą. Wciąż najlepszy z Polaków jest Dawid Kubacki, druga pozycja. Teraz Daniel Huber.
Odległość 165,5 metra, dziewiąta lokata Daniela Hubera. No i teraz ta dwójka, którą tworzą nasi skoczkowie. Najpierw zobaczmy na Macieja Kota. Maciek skacze 182 metry i jest na pozycji ósmej. Wyprzedził tym samym Olka Zniszczoła o 15 punktów. A teraz Piotr Żyła. No niestety odległość 169 metrów i miejsce 10 Piotrka Żyły. A więc mamy dwóch reprezentantów Polski w ósemce pierwszej, w najlepszej ósemce pierwszej serii. Wśród nich Dawid Kubacki, który jest na miejscu drugim, bo liderem jest Artti Aigro. Maciej Kot ósmy, Olek Zniszczoł dziewiąty, Piotr Żyła dziesiąty, na miejscu 13 Kamil Stoch. No to rozpoczynamy drugą serię. Rozpoczyna Stefan Laje, jak on rozpoczynał pierwszą, tak rozpocznie oczywiście drugą. W pierwszej serii tylko 149 metrów, teraz powinno być nieco dalej, 180,5 metra. I jest oczywiście liderem, ale oczywiście zostanie pochłonięty przez pozostałych zawodników. Stefan Kraft. 150 metrów w pierwszej serii, teraz będzie drugi, bo skacze 178,5 metra. Teraz Simon Ammann, który skoczył w pierwszej serii 151,5 metra. Teraz będzie chyba daleko! Brawo Simon Ammann, to jest bardzo daleki lot. 210 metrów, no i Simi obejmuje prowadzenie. No i trochę będzie ciężko teraz przebić reprezentanta Szwajcarii. A może spróbuje Kamil Stoch. Miejmy taką nadzieję. No była walka do końca, ale Kamil skacze tylko 199,5 metra. Daje mu to oczywiście drugą pozycję, no ale przegrywa o ponad 15 punktów z Simonem Ammannem.
Teraz Timi Zajc w powietrzu, 163 metry reprezentanta Słowenii. Teraz 167,5 metra, nie będzie drugi, będzie na pewno czwarty, o proszę. <clears throat> Teraz Daniel Huber, który w pierwszej serii skoczył 165,5 metra. No może w końcu powinien postarać się o dobry, daleki lot. No powiedzmy, że jest dobrze. 193,5 metra będzie drugi, a więc wyprzedza Kamila Stocha. A teraz Piotr Żyła. 169 metrów w pierwszej serii. Jeszcze lidera klasyfikacji generalnej, ale nie wiem, czy utrzyma tę pozycję lidera w klasyfikacji. Nie wiadomo. Teraz 170,5 metra i czwarta lokata Piotra Żyły. Teraz Aleksander Zniszczoł. W pierwszej serii 174,5 metra. Powinien postarać się o 192 metry, ale niestety skacze 168 metrów i jest piąty. No i rozpoczynamy ostatnią ósemkę, tą czołową ósemkę otwiera Maciej Kot, który w pierwszej serii skoczył 182 metry. Aby objąć prowadzenie, musi skoczyć 180 metrów. Ajajaj, niespokojny to był lot niestety. 135 metrów i tylko dziewiąte miejsce, ostatnie miejsce Macieja Kota. No więc nie zobaczymy go w ósemce. Raz Jan Hörl w pierwszej serii 188 metrów. Teraz 170,5 pomimo dobrej walki. Miejsce trzecie. Teraz Andreas Wellinger. W pierwszej serii 193 metry. Teraz będzie liderem 184. Tak jest. A teraz Halvor Egner Granerud, który w pierwszej serii skoczył 193,5 metra.
I teraz dobrze. Teraz dobrze. 198,5 jest pierwszy. No i jestem bardzo ciekawy, czy będzie podium dla reprezentanta Norwegii. Teraz Ryoyu Kobayashi. W pierwszej serii no prawie 200 metrów. 199,5 dosłownie. Umiejętność, żeby powalczyć, a skacze 189,5 metra i jest na miejscu drugim. Na pewno nie zobaczymy Kamila Stocha w ósemce, ale jest jeszcze Dawid Kubacki, więc jeszcze jest jakaś szansa, żeby chociażby jeden Polak znalazł się w ósemce. Teraz Karl Geiger 205 metrów w pierwszej serii, teraz 185,5 metra. Drugie miejsce, co oznacza dla Halvora Egnera Graneruda, że będzie na podium reprezentant Norwegii. Ale teraz Dawid Kubacki. No Dawid walczy o podium. Ale niestety nie będzie podium. Nie będzie podium dla Dawida. Ale będzie w ósemce. To jest dla nas najważniejsze. Przynajmniej szóste miejsce. A teraz Artti Aigro. Podium na pewno uzupełni Karl Geiger, ale w przypadku zepsutego skoku Artiego Aigro to może wygrać Granerud. Geiger będzie na średnim stopniu, a podium uzupełni Ryoyu Kobayashi. I chyba tak będzie, chociaż zobaczymy. A jednak Artti Aigro zameldował się na podium. Wygrywa Halvor Egner Granerud, Karl Geiger drugi. Najlepszy z Polaków Dawid Kubacki dzisiaj na miejscu szóstym, Kamil Stoch dziesiąty, Piotr Żyła 11., Aleksander Zniszczoł 12 i na miejscu ostatni Maciej Kot. No to zobaczmy klasyfikację. No i tak, Piotr Żyła ma 1002 punkty, Maciej Kot spada na miejsce trzecie, Kamil Stoch spadł na miejsce ósme, Aleksander Zniszczoł jest 12, a Dawid Kubacki na miejscu 13. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zostawić łapki w górę i wcisnąć dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.